Blokada Facebooka. Polacy rezygnują z religii. Podatek od sprzedaży detalicznej. Powstanie nowy Pencil Tower. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zostawiajcie koniecznie suby, żeby nie przegapić następnych odcinków, które pojawiają się każdego dnia o 6:30 i 18:00. Naprawdę każdego dnia specjalnie się dla was staramy, więc wy też możecie się dla nas postarać i kliknąć ten subiczek i dzwoneczek. Dziękuję wam bardzo serdecznie i lecimy z pierwszym tematem.
Myanmar's military has cut the country off from Facebook just days after seizing control. It comes after people flocked to the social media platform to voice opposition to the coup, which
Birmańska armia, która przejęła władzę w kraju w poniedziałek, nakazała operatorom komórkowym i dostawcom internetowym zablokowania serwisu Facebook. Media społecznościowe stały się miejscem organizowania się opozycji, a konta na Facebooku posiada niemal połowa populacji kraju. Wszyscy operatorzy komórkowi i dostawcy internetu otrzymali nakaz zablokowania serwisu Facebook w środę wieczorem, relacjonuje dziennik Myanmar Times. Birmańska armia zamknęła dostęp do serwisu w imię stabilizacji kraju. Największy operator państwowy MPT zablokował dostęp również do komunikatorów Messenger i WhatsApp oraz serwisu Instagram, które należą do Facebooka. Telenor Myanmar, spółka córka norweskiego operatora, w czwartkowym oświadczeniu wyraziła obawy związane z łamaniem praw człowieka w Birmie, ale zastosowała się do nakazu blokady Facebooka. Facebooka używają niemal wszyscy w kraju i niektórzy utożsamiają go z internetem, tłumaczy PAP w rozmowie telefonicznej Su Naing, biznesmen ze stolicy kraju Rangunu. Od razu po przewrocie ludzie zaczęli się organizować na Facebooku. Powstała specjalna grupa, gdzie ludzie się mobilizują i wzywają do protestów. Dodaje, grupę Ruch Obywatelskiego Sprzeciwu 2021 w serwisie Facebook obserwuje 190 tysięcy osób. W ten sposób koordynowaliśmy protest w 40 szpitalach kraju. Teraz mogą dołączyć również studenci, mówi Aje, lekarz jednego z największych ranguńskich szpitali, który podał tylko przypadek Aje, co oznacza spokojny. Pracownicy służby zdrowia, którzy nie przyszli do pracy, stworzyli grupę na Facebooku pod nazwą Demokratyczna Klinika, gdzie udzielają porad lekarskich przez telefon i za pomocą komunikatorów internetowych. Armia grozi, że stracimy pracę i zastąpią nas wojskowymi lekarzami, dodaje. Według informacji Frontier Myanmar w proteście bierze udział już 100 szpitali w całym kraju oraz studenci z Uniwersytetu Medycznego nr 1 w Rangunie i Mandalay, którzy nie przyszli w środę do placówek. Do protestu przyłączyło się również 7 nauczycielskich organizacji, w tym zrzeszająca 100 tysięcy nauczycieli Federacja Nauczycieli Mjanmy. W regionie Sagaing z pracy w firmie telekomunikacyjnej Mytel, która częściowo należy do armii, zrezygnowało 71 inżynierów. Jeden z pracowników firmy stwierdził w rozmowie z Myanmar Gazette, że nie akceptują przewrotu wojskowego.
Firma Facebook wydała oświadczenie, wzywając do przywrócenia dostępności serwisu, który według dziennika Myanmar Times w kraju używa 22,4 miliona mieszkańców, z tego 9,6 miliona to Birmańczycy w wieku 25-34 lat. W 2018 roku Facebook usunął z serwisu stronę kontrolowanej przez armii telewizji Myawaddy TV, która miała być powiązana z kilkoma grupami nawołującymi do niemiłego zachowania wobec Rohingyów, muzułmańskiej mniejszości ze stanu Rakhine. Stojący za przewrotem wojskowym głównodowodzący armią generał Min Aung Hlaing również otrzymał wtedy zakaz publikacji na Facebooku.
It's certainly a blow because Facebook is king of social media in Myanmar. A lot of people, it's the only thing they know when it comes to social media, the only thing they know when it comes to the web. In fact, just last year during the campaign season, a lot of the political campaigning because of COVID-19.
No i widzicie, po raz kolejny potwierdza się tutaj teza, że Facebook będzie blokowany wraz z coraz większymi napięciami społecznymi. Dopiero co mówiliśmy o tym, że Rosja jest już gotowa do odcięcia się nie tylko od Facebooka, ale od wszystkich amerykańskich serwerów internetowych i zastąpienia ich swoimi. A dlaczego chcą to zrobić? Według MSZ Rosji chodzi tu o wpływ amerykańskiej władzy na nastroje rosyjskiego społeczeństwa i podburzanie do protestów właśnie za pomocą kontrolowanych przez nich serwerów internetowych. Mówiąc wprost, cenzura. Ale co więcej, Polska też idzie w tym kierunku i powstał nawet projekt ustawy, który ma dać odpowiedniemu ministrowi możliwość zablokowania jakiejś strony bez podania przyczyny. Czyli jak będzie mu się to podobało, to zablokuje. Na przykład Onet napisał coś nieprzychylnego, no to pyk, ban na internet. A teraz po raz kolejny zaobserwować możemy dokładnie ten sam schemat w miejscu, gdzie doszło do skrajnego niepokoju społecznego, czyli przewrotu wojskowego. Przewrót i od razu cenzura. Historia lubi zataczać koło, nie? No lubi, bo nawet w Polsce to obserwujemy.
Weźmy przykład Polaka, który pracuje w Niemczech. Polak ten jest po rozwodzie i w Polsce nie może przystępować.
Co trzeci licealista w Kielcach zrezygnował z uczęszczania na lekcje religii. W innych polskich miastach sytuacja jest podobna. Według danych szczecińskiego magistratu 4 na 10 uczniów nie bierze udziału w lekcjach religii, a we Wrocławiu i Poznaniu na zajęcia chodzi tylko około 30% licealistów. Zarówno katecheci, jak i księża przestali być świadkami wiary. Nie są autentyczni. Młodzież to wyczuwa, mówi Marcin, nauczyciel religii. Jak wynika z danych Ministerstwa Edukacji i Nauki, w Polsce jest 1747 szkół, w których w ogóle nie organizuje się lekcji religii, ponieważ chęci udziału nie zgłosił ani jeden uczeń. 8 lat temu tych placówek było 960. W odpowiedzi na ten kryzys podczas noworocznej mszy w katedrze Chrystusa Króla do członków MEN zaapelował arcybiskup metropolita katowicki Wiktor Skworc. Duchowny zaproponował, by religia oraz etyka stały się przedmiotami obowiązkowymi.
Z wypowiedzi katechetów, rodziców oraz uczniów wyłania się teza, że największym problemem w kontekście lekcji religii jest forma przekazywania wiedzy, postawa nauczycieli i schematyczne podejście do młodzieży. Marcin, nauczyciel katecheta z Częstochowy, przyznaje, że program nauczania tego przedmiotu jest nudny, a sami prowadzący zajęcia bywają mało kreatywni i boją się konfrontacji z młodzieżą, która zadaje trudne pytania. Na studiach jesteśmy uczeni trzyczłonowej katechezy, schematu, którego wielu z nas tak mocno się trzyma, że brakuje czasu na normalną rozmowę. W zamian pojawia się monolog w trybie rozkazującym czy zakazującym. Młody człowiek nie usłyszy na katechezie: stary, przeskrobałeś, stań w prawdzie, oceń swoją postawę i przyjmij, że Bóg cię kocha właśnie takiego i nie przestanie, dodaje. Nauczyciel zwraca też uwagę na kryzys wiary w rodzinach, ale również na prozaiczne kwestie. W liceum religia zazwyczaj jest pierwszą lub ostatnią godziną w planie, nastolatkom szkoda na nią czasu. Nie pomaga podejście części katechetów, którzy zamieniają lekcje w luźne zajęcia na telefonie, nie wymagają nawet zeszytów. Jak wiele zależy od samego nauczyciela, pokazuje wypowiedź Moniki z Krakowa, matki dwóch nastolatków, 18-letniego syna i 14-letniej córki. Syn chodzi na religię, mówi, że lubi, podoba mu się. Na zajęciach jest chyba tylko 5 uczniów z nim włącznie. Córka natomiast zrezygnowała z zajęć, gdy była po 6 klasie. Chciała wcześniej. Powiedziała pewnego dnia, że pani katechetka pomogła jej całkowicie stracić wiarę w Boga. Jako powody wskazała m.in. brak tolerancji, krytykowanie innych, także ze względu na wyznanie, traktowanie uczniów z wyższością. Córka, jak większość nastolatków, ma silne krytyczne myślenie. Szkoda, że na zajęciach religii musiała milczeć, by nie podpaść pani, zamiast z nią dyskutować. Relacjonuje w rozmowie z WP kobieta. Dzieci są teraz mądrzejsze niż te z naszego pokolenia. Trzeba mówić do nich innym językiem. Straszenie diabłem i piekielnym ogniem nie wystarczy. Pytanie, czy nie warto z tego straszenia po prostu zrezygnować? Dodaje Monika. O traktowaniu strachu w kategorii narzędzia dydaktycznego mówi także Aneta Molińska, mama dziesięciolatka przygotowująca się właśnie do pierwszej komunii świętej. Małe dzieci wychodzą z religii wystraszone. Mamo, czy ja pójdę do piekła? Zgrzeszyłam, bo źle pomyślałam o koledze, a siostra mówiła, że za grzechy idzie się do piekła. Pyta mnie czasami mniej więcej w takiej formie przerażony syn. Niestety w tej kwestii niewiele się zmieniło. Pamiętam, jak jeszcze w latach 80., gdy ja byłam w pierwszej klasie podstawówki, siostra na religii mówiła, że gdy machamy pod ławką nogami, to znaczy, że siedzi w nas diabeł, opowiada.
Postulaty będą na tyle silne, że będziemy kolejnym krajem europejskim, w którym będzie legalizacja związków jednopłciowych, a jest to, myślę,
Ja mam tylko jedno pytanie. Dlaczego religia nazywa się religia, skoro uczy się na niej wyznawania tylko jednej religii? To tak jakby język polski nazywać językami i dalej uczyć na nim tylko języka polskiego. A jeszcze lepszy jest argument z tym, że w konstytucji zapisane jest, że rodzic ma prawo do wychowania swojego dziecka w wartościach, jakie uznaje sam za stosowne. Dlatego właśnie jest religia w szkołach i z tego samego powodu nie ma edukacji seksualnej? Czy to się nie wyklucza przypadkiem? Czy na religii nie powinno uczyć się różnych religii? Tak, aby ktoś je poznał i miał możliwość wyboru w przyszłości? Bo gdybyśmy teraz zadali pytanie, dlaczego większość Polaków to katolicy, to czy odpowiedź brzmi, bo wszyscy uznali te religię spośród wielu innych za prawdziwą, czy dlatego, że nie mieli innego wyboru? Czy skoro nie mieli żadnego wyboru, to czy w takim wypadku jest to prawdziwa wiara? Jeżeli nie jest to wiara, to jaki jest sens jej nauczania? No i proszę bardzo, tutaj odpowiedź: pieniądze. Kościół ma wpływy polityczne, a w zamian chce mieć wiernych i pieniądze. Państwo daje im te dwa, a Kościół daje im wybory. Pamiętacie jeszcze częsty argument przeciwko edukacji seksualnej, że szkoła powinna być apolityczna? No to gdzie ta apolityczność w tej sytuacji? No i najlepsze w tym wszystkim jest remedium, jakie znalazł arcybiskup Wiktor Skwor, który uznał, że w takim razie religia musi być obowiązkowa. Taka drobna rada dla ludzi u władzy, którzy myślą, że to dobry pomysł. Po pierwsze, odpada wam już na zawsze argument o wolności wyboru wartości dla swoich dzieci, który to podobno nawet jest w konstytucji, bo właśnie taką wolność odbieracie. A po drugie, zmuszanie do czegoś, co ewidentnie nie działa, tylko przyniesie niechęć i opór przed uznawaniem tego, więc osiągniecie chyba odwrotny skutek od zamierzonego. Ale może to i lepiej, może mniej ludzi będzie ich popierać i w końcu odejdą w zapomnienie. Może i tak, może i nie. Ale Biedronka na pewno nie.
Wraz z nowym rokiem w życie wchodzi podatek handlowy. Właściciele wielkich dyskontów muszą przygotować się na większe koszty.
Już za niecały miesiąc najwięksi detaliści w Polsce wyślą do urzędów skarbowych wypełnione druki PSD1, czyli deklarację skarbową dotyczącą podatku handlowego. Za sam styczeń 2021 roku zapłacą fiskusowi z tego tytułu łącznie około 120 milionów złotych. To wpływy oszacowane przez Ministerstwo Finansów kilka lat temu. W praktyce więc o tym, ile poszczególne sieci handlowe zapłacą nowego podatku, przekonamy się dopiero po opublikowaniu danych przez resort, informują wiadomości handlowe.pl. Większość dużych sieci handlowych osiągnie przychód wymagany do zapłaty podatku handlowego już pierwszego dnia sprzedaży. Pierwszy próg liczony jest od wartości sprzedaży łącznej 17 milionów złotych, a drugi od 17 milionów złotych. Mówimy tu o sieciach handlowych rejestrujących sprzedaż pod jednym numerem NIP. Sklepy franczyzowe czy partnerskie, nawet jeśli działają pod jednym szyldem, mogą mieć różnych właścicieli. Podatek handlowy zapłacą nie tylko zagraniczne koncerny takie jak Biedronka, Lidl, Auchan, Carrefour, ale też niektóre regionalne polskie sieci handlowe, którym minister finansów Tadeusz Kościński obiecał wyrównanie szans w walce z międzynarodowymi graczami. Pierwszy próg podatkowy może wpaść na przykład sieć Arhelan łącząca około 100 sklepów i działająca na Podlasiu oraz Mazowszu. Kto zapłaci największą kwotę podatku handlowego? Odpowiedź jest oczywista. Będzie to firma Jeronimo Martins Polska, mająca największy udział w spożywczym rynku detalicznym w Polsce. Z wyliczeń portalu wiadomości handlowe.pl wynika, że sieć Biedronka za sam tylko styczeń 2021 roku może zapłacić około 70 milionów złotych podatku.
Właściciel Biedronki, portugalska firma Jeronimo Martins, jest spółką giełdową. Firma już na początku tego roku przedstawiła swoim inwestorom wstępne wyniki finansowe za 2020 rok, z których wynika, że przychody sieci Biedronka w całym 2020 roku były o 10,4% lepsze niż w 2019. Oznacza to, że sklepy Biedronka sprzedały w ubiegłym roku towary za około 62 miliony złotych. Jeśli założymy, że obroty Biedronki nie spadły na początku 2021 roku, to działająca w naszym kraju spółka Jeronimo Martins Polska wpadła w podatek handlowy już pierwszego dnia sprzedaży w miesiącu. Co więcej, sklepy Biedronki od razu przekroczą przychód 170 milionów złotych, czyli wpadną w drugi próg podatkowy. Tym samym sieć będzie zmuszona do płacenia wyższej stawki 1,4%. Sieć Biedronka musiałaby liczyć 10 marketów, aby nie zapłacić podatku handlowego przy założeniu, że przez cały rok osiąga podobne miesięcznie przychody. Przy swoich wyliczeniach założyliśmy, że jeden sklep Biedronki osiąga miesięcznie przychody na poziomie około 1,6 miliona złotych. Jest to oczywiście średnia, w wyliczeniach nie uwzględniliśmy sezonowości i różnic wynikających z wielkości sklepów czy lokalizacji. Lidl wpada nieco później w drugi próg podatku handlowego. Detalista przekracza go trzeciego dnia sprzedaży. Lidl jest w Polsce zdecydowanie mniej niż Biedronek. Niemiecki dyskonter ma w naszym kraju około 760 sklepów, a Portugalczycy około 3115, ale Lidle są większe. Ponadto Lidl generuje w polskim detalu spożywczym największy przychód z metra kwadratowego. Dziennie sprzedaje towary za około 77 milionów złotych, a przeciętny sklep Lidla osiąga obrót w wysokości 2,6 milionów złotych miesięcznie. Sieć Lidl musiałaby liczyć 6 sklepów, aby zmieścić się w kwocie wolnej od podatku handlowego. Gdyby całość przychodów Lidla Polska została objęta podatkiem handlowym, to w całym 2021 roku sieć musiałaby odprowadzić do budżetu państwa z tytułu nowej daniny około 320 milionów złotych, co daje średnio 26 milionów złotych miesięcznie. Lidl prowadzi jednak sklep internetowy, od przychodu którego nie jest liczony nowy podatek. E-commerce w biznesie Lidla waży jednak stosunkowo niewiele.
Wiele osób zmieniło swoje zachowania konsumenckie i coraz częściej robi zakupy w internecie, dlatego dodatkowe niedziele handlowe w nowym roku nie mają żadnych przesłanek ekonomicznych.
Hip hip, hurra! W końcu nam zapłacą. Świetnie! Będzie na TVP, na inwestycje lokalne tylko w rejonach, które należą do PiSu, na lekcje religii w szkołach, na zbudowanie własnej sieci internetowej i odłączeniu się od globalnych serwerów i będziemy tylko korzystać z Albicli. Mówiąc wprost, będzie genialnie. A czy rząd wpadnie kiedyś na pomysł, żeby zamiast nakładać większe podatki, żeby zrównywać szanse, można zdjąć podatki z tych, co tych szans nie mają i wyjdzie nawet jeszcze lepiej? Tam głupota, co ja gadam, co ja tam wiem. W końcu na biednego nie trafiło. Ciekawostka dnia.
W centrum Sydney przy 410 Pitt Street powstanie jeden z najbardziej imponujących wieżowców ostatniej dekady. I tym razem nie wysokość, a przede wszystkim szerokość planowanego budynku robi wrażenie. Ma wynieść jedynie 6,4 metra. Nic dziwnego, że nazwa obiektu Pencil Tower Hotel nawiązuje do ołówka. Architekci zaprezentowali jeden z najbardziej śmiałych projektów wysokościowca, jaki widział świat w ostatnich latach. Budynek, który będzie się mieścić w centrum największego miasta Australii, Sydney, będzie tak cienki, że już teraz nazywany jest skrobaczem zamiast drapaczem chmur. Pencil Tower ma mieć 100 metrów wysokości, natomiast działka, na której powstanie, zaledwie 6,4 metra szerokości. W ołówku znajdą się w sumie 173 pokoje, kawiarnia, salon spa i wysokie lobby, a na ostatnich piętrach taras widokowy. Jak przekazuje magazyn With Me AD, wrażenie ma też robić podium nawiązujące do sąsiednich fasad na poziomie ulicy. Podium odnosi się do delikatności i detali swoich sąsiadów, nawiązując do wielkich łukowych murów z cegły. Podsufitka łukowego sufitu jest pokryta jasnymi kafelkami widocznymi zarówno z ulicy poniżej, jak i z miasta poza nią, wyjaśniają architekci. Pencil Tower Hotel będzie jeszcze większy niż nowy wysokościowiec w Nowym Jorku o nazwie 111 West 57th Street, który znajduje się w sąsiedztwie Central Parku. Zbudowana na działce o szerokości 13 metrów, wieża ma też imponującą wysokość 435 metrów.
Z ołówkowymi podobno jest tak, że finansowo mają one sens dopiero po osiągnięciu jakiegoś tam progu kwotowego za metr kwadratowy gruntu oraz mieszkania. To znaczy, że na najdroższym rynku nieruchomości w Polsce, czytaj w Warszawie, gdzie niedawno pękła bańka w wysokości 11 tysięcy średnio za metr, ołówkowe nie powstaną jeszcze długo. Zwyczajnie są one nieopłacalne. Poza tym w Warszawie jest jeszcze dużo przestrzeni, nie potrzeba budować tak skomplikowanych wieżowców. Tak czy inaczej pełen podziw. 6,4 metra szerokości to pewnie duża część z Was ma tyle w samym salonie, a to będzie szerokość całego budynku. No ciekawe, jak taka konstrukcja będzie wyglądać na żywo, bo brzmi dość imponująco, ale też dziwnie. Jak ktoś z Was mieszka aktualnie lub przebywa w Nowym Jorku, gdzie właśnie już są takie ołówkowe, jak ten wspomniany, co ma 11 metrów szerokości, to możecie napisać w komentarzu albo na grupie facebookowej Podstawki Macieja, jakie wrażenie robi ten budynek, bo osobiście fascynują mnie wieżowce i ciekawi mnie, jakie to w rzeczywistości robi wrażenie. A teraz standardowo drętwy suchar. Dzień dobry, ile jedzie pociąg do Lublina? Chwileczkę. Dziękuję. Tego suchara mamy od Filipa Górczyńskiego, za co serdeczny szacun. No i oczywiście otrzymujesz od nas Złoty Lublin.
A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, na którą z całą serdecznością Ci zapraszam. A tymczasem ja już się będę żegnał. Trzymajcie się cieplutko, no i heja!
Taterka, gram z nią w berka. A na kasie Kasia kasjerka. Biegnę do ciebie, jakby chodnik to bieżnia. Szybka przebieżka, w Tatrach mieszka mój koleżka. Taterka, takerka.
Niech to trochę zaśpiewa.
O kurwa.
Aha, a może tak. Taterka, gram z nią w berka, a na kasie Kasia kasjerka. Biegnę do ciebie, jakby chodnik.